To odłożę książkę na razie. Zbierzmy ile się da. Ha!
Dobra, dawaj.
No nie mogę. <laughs> Spalić się muszę.
Dawaj, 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 dawaj.
No nie mogę!
No wiem, wiem.
Dawaj!
Ostatnia, cześć, to ostatnia!
Dawaj! Goni mnie! O ja. I witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Devour. Ty w ogóle słyszy u ciebie. Dobra, rozpoczynamy bez, bez zbędnego pierdzielenia.
Co?
Reduj się i let's go.
Ara.
Dobra. Let's go! Nie bójcie się, backroomsy też niedługo będą.
Pierdziele.
Oh. I haven't played Devour in a very long matches. Grab that.
Ten co tam gada. Z tym akcentem.
To on gada.
<laughs> Ten gada w grze i do mnie, co za chłop.
And drop.
Dopę.
Jak grzej do ciebie?
I, I drop.
No normalnie w grze i do mnie mówisz, już kurna,
Wait.
Eee, to musisz wyłączyć.
już w lob, już w lobby tak było. <laughs> Ej, kto tam wszedł? Ja pierdzielę. Take gasoline to the church.
Yeah, I know. I've played this game before.
Yeah, yeah, mi tu.
You are kido.
Zamknij się tam, łódkę dziurę.
Gosh, play with some. Shouldn't you put it in the church, not outside the church?
No znowu.
What the flip?
You don't have mutation.
<laughs> You don't have...
Oh shoot.
No i obudzili kopa, no.
Yeah.
Dobra, zbieramy to.
What was that?
Let focus, man.
Hello?
No, podnoś to.
Where's Sam? Oh.
Czy oni podpalili ognisko? Serio stracili jedno...
Wait, I do?
Ty weź go skikuj, weź go skikuj, proszę.
No dobra, no, będzie na ciebie, jak przegramy, no.
<laughs>
Oh, okay.
To jeszcze nie on!
Jak nie on? On.
On?
No tak, tylko musisz głosowanie wziąć.
A, dobra.
Oh, can I play this game?
Głosowanie odpaliłem, musisz też zrobić to.
No zagłosowałem.
Okej. I co, wyszedł?
They're trying to vote kick me?
<laughs>
<laughs>
Are you trying to vote kick me?
Eee, no. Dobra, weź go.
No, it was just a joke, dude.
Oh, okay, okay, okay.
Zamknij mordę.
No chłopie, utkaj się tam. O!
Sorry.
<gasps> Ja pierdzielę, naciągnął spluwę. Jeny, przeszedłem obok niego, myślałem, że to nasi są. Ja pierdzielę. O, mam klucz. Jest. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Denerwował się chłopak.
Gdzie jest skrytka szeryfa? Zgubiłem się. O, w dupę. Tu jest. Znalazłem! Na razie jest spoko całkiem. No! Mam klucz kolejny. Alohomora! Dope, możesz przyjść do skrytki szeryfa? No tu mam benzynę.
Mhm.
Ja mam książkę zrobioną już. Halo?
Idę, idę.
Ej, on strzela. O. Oj, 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 oj. Cicho, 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 czekaj! Aha.
O.
Chłop coś nie wytrzymał.
<laughs>
O, o, o! O! Robię parkura, nie wyszło. <laughs> Czekam! Idę palić. Pa, pam, para, pa, pa, pam, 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 pam. Jeszcze nie ma tych latających, nie? Chyba nie ma. To odłożę książkę na razie. Zbierzmy ile się da. Ha!
Jeszcze nie ma tych latających, nie? Chyba nie ma.
No to nie ma. Rzeczywiście nie ma tych latających. Tu. Tu. Tu, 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 tu. Gdzie to było? Zgubiłem się. A tu. Dobra, a teraz zapałki. Biegnę! Wziąłeś książkę już?
Nie.
No, <laughs> ten z tą benzyną biegnie zamiast ją odłożyć. Hmm. Hmm. Otwieraj wrota! Uuu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ja pierdzielę! O, dzień dobry. Kurde, które się jeszcze palą?
Ja już mam dwie książki w kościele.
Ale świecące?
Ta.
Fajnie. O kurwica! O, la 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 la. Hu, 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 hu. Dobrze, na spokojnie, zachowany spokój był i gituwa się ma. Tutaj ma ktoś książkę?
Nie trafię.
Uga buga.
E, no kto spalił? O, klucz mam. Hehe. Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, mam książkę.
Mm.
O kurwica. Please run away, run away, run away, away. O ja pierdzielę, co za dzban robi to.
Jeszcze dawno.
On pali kolejną. O mój Boż. Mamy przegrane.
Że ja nie mogę, bo ty...
Dymek mnie goni. Wow, ile potworków. O, biegnie tu! O, pite. O, jestem martwy. O, ja. Aha. Siedziałem w ciemnym zaułku. Niemożliwy do znalezienia. Co goś robi? Znajduje mnie od razu. Nie mam pytań. Dobra, jestem. Anybody? Pomarańcze? Aha, fajnie. Stoi nade mną już. Dope, musimy taktycznie to zrobić i te najdalsze książki zrobić.
O!
Jak mnie znowu tu złapie, wyjdę z tej gry. No on jest chyba jakiś odklejony. O kurwica.
Goni mnie! Nie działa! A, zginę!
Serio? Ja pierdzielę, ja byłem w tym pomieszczeniu, z którego on wybiegł. X D.
To fajnie.
Zostaw, zostaw mnie. No, fuck. Zostaw. Co ja mówić?
Gesundheit.
O, o. O, o.
Co się dzieje?
Zaczął gwizdać koło mnie. Dobra, spierdzielam. Halo. Biegnę! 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 Uuu, a, zblokowałem się. Czemu cię nikt nie uleczył do tej pory?
<laughs> Mnie się pytasz?
Idę zanieść książkę. O, w dupę.
Ja nie wiedziałem, gdzie mam iść.
Wstawaj!
Eee!
Co? Co?
Bym zginął od tego ducha.
No uratowałem cię, spokojnie. Biegnie.
Za mną?
Za mną.
Nie. Pobieg. W budynku jest, nara. A, goni, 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 goni. Leave me alone, leave me alone, duszku. Dobra, trzech za jednym. Za jednym razem. Dobra, ale...
Ty, uciekam, jak to możliwe? Że nie może mnie złapać.
Bo nie strzel.
Aj, dobra, nieważne.
Szybka zmiana zdania, tak. <laughs>
<laughs>
Tak jak lubię. No jest na górze chyba. O. Andrzej, zostaw. Kurna. Marian. Nie denerwuj.
Yippee-ki-yay!
Dobra, robię kolejną. Hotel chyba zrobiłem. Eee, książkę ma! Ham. Na cmentarzu. Dope, jesteś? Halo. Halo, content. O, goni mnie! Aaaa! Duchom.
Halo, content po chwili. A, goni mnie!
O kurna. O kurna. O kurna. O kurna. No to koniec.
Zdechłeś?
Jawol.
Ej, duch! Duch!
A, frajer, uważaj!
Eee! Ty kupo śmiecia.
Co to znaczy? Teraz się chowaj.
No jak mam się chować? Tu nie ma wejścia! A, zginę!
No, do mnie strzela.
A nie. Ha!
Ale.
Łatwo. Łatwo.
Łatwo! Nara, o, goni.
O, goń mnie. A ty kurwa brudna. Ojejku, przepraszam.
<laughs> Przeprosił. Najpierw go zwyzywał, po czym go przeprosił. Ła! O, w dupę! O, w dupę! Dobra, nieważne. Poszedł sobie tutaj. Ja bym chciał zeskoczyć, ale cały czas koło mnie krąży. A to już końcówkę została. Chodź, chodź, rób! No demon.
Nie, bo ja zapomniałem, gdzie jest skrytka.
No tutaj.
Żartuję, wiem gdzie jest.
Dobra, to uważaj, bo tu zaraz przyjdzie. <laughs> On zwiedza wszystkie wokół nas. <laughs> Wszystkie pomieszczenia. Nara. Idę do kościoła, bo tam książki pewnie znikły parę.
Biegnie! Bieg mi do stajni, jestem w dupie. O, wyłączył się.
No ale łatwo. Dobra, tu kolejny demon. Dobra, trzy książki są w środku już.
Nie, bo cztery.
Jak wniesiesz, to tak.
O, ja pierdzielę! O, jak mnie śledził ham.
Ja już idę palić.
O, demon.
A nie, jednak nie. O, w dupę.
O kurwica, drugi demon. Przeżyłem. Jakimś cudem przeżyłem. Dobra, mogę, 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 mogę.
No, o kurwa mać, no ile.
Nie musisz... Nie musisz palić więcej, bo robię w salonie. Dobra, robi się. Chłopy, radzisz sobie, żyjesz jeszcze.
No zaraz właśnie wykrakałeś.
<laughs>
A nie, jednak nie, o.
Widzisz?
Wyłączyłem go.
A gdzie on jest?
No w kościele.
No to niedobrze.
Duch zabrał książkę, śmieć.
Dobra, to pilnuj tu książek, ja idę ostatnią robić.
Dobra.
A jest wszystko? Raz, dwa, trzy, cztery. Brakuje nam chyba jednego. O, benzynę.
No to pójdę.
To biegnij. I zamykaj drzwi za sobą.
Salon chyba, a nie, w salonie zrobiłeś.
Nie. O, la la la, utknąłem! Umrę, umrę od demonów. O, trzy demony. Dobra, przeżyłem. Tutaj dolarek, okej. Oj, dolarek nie jest podświetlony, trzeba spalić. Bo chyba co y, cztery możesz najwięcej mieć podświetlonych, wiesz? Dobra, powinno się udać. Może się uda. Oby. Dobra, apteczkę biorę, w razie co. To idę ostatnią robić. O, nie robię ostatniej, nie robię, nieważne. Jest, pierdzielam! Rodeo dostałem trofeum, znaczy osiągnięcie.
Goni mnie, nie mam już latarki jak coś.
Ja też.
A nie, nie goni mnie, to gdzie poszedł?
Demon mnie zaje. O, w dupę. Demon mnie zje. Demon mnie zje. Dobra, koniec. <laughs> Aż mnie dreszcze przeszły. Fuj. A jest tu zapalniczka, czy nie ma? Uważaj!
Eee! O, ale dobrze, że cię uleczyłem. E, dawaj na dół. E.
Co ty zrobiłeś, no?
No uleczyłem cię i zdechłem, ale to dobrze.
<laughs> Jaki timing. O, są zapałki. Gdzie jest ta apteczka?
O, to dawaj, to ty bierz zapałki, ja podpalę książkę.
Chodź, chodź. Szybko chodź!
Oj, w dupę, w dupie.
Dobra, damy rady. Tylko nie daj się strzelić. Jeżeli mamy tego, to na luziku zrobimy. Palę już, palę. Dobra, ładuj. <laughs> Ten, co się modli do książki.
Spieprzamy i palimy.
O, mam benzynę. W razie co.
Dawaj, idź już, idź już, idź już.
Idę, tylko tu nie, chyba zabrał książkę. No oczywiście, że tak.
Oddawaj, złodzieju. No.
Pal, pal to, pal to, pal to, pal to.
No nie mogłem, musiałem książkę pójść. Zamykaj. Zamykaj za sobą. A mamy wszystko?
Biegnie tu.
Nie biegnie.
Dobra, jak coś tego walę na łeb.
Popilnuj!
Ominął, ominął. Idzie do drugiego wejścia.
Ej, książkę zabiera, złodziej! Mamy wszystkie książki na pewno?
Tak, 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 tak. Ja puściłem E.
Ja pierdzielę, stary, nie rób.
Spanikowałem.
Dobra, jest git, jest git.
Dobra, ty pal następną, ja coveruję. Przynajmniej będę próbował.
Nie no, ja kładę, ja odkładam.
A, no dobra, dobra.
Tybal. Jest. Oj, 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 oj.
Palę.
Ja trzymam kolejną. Idź po benzynę od razu.
Dobra, dawaj.
No nie mogę, no. <laughs> Spalić się muszę.
Dawaj, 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 dawaj.
No nie mogę!
No wiem, wiem. Ostatnia, cześć, to ostatnia.
Dawaj! Dawaj! Goni mnie! Znaczy goni mnie, demon mnie bije.
Dobra.
Dawaj!
Palę, palę, połowa jest.
Dobra, łatwo. Łatwo, nara.
Był, wal, ducha, ducha, wal! Zginę!
Nie zginiesz.
O, dobra, zrobione.
Easy. <laughs> Pierwszy raz się udało.
Jo. O kurde, co tu się dzieje?
Gdzie?
No tu wszędzie co się dzieje.
No nic się nie dzieje.
Gdzie on jest? No nie no, jakiś wichura, jakieś grzmoty.
No nie wiem.
O, koniec.
O! Jest! W końcu się udało najtrudniejszą mapę. Dobrze. I co nam powiesz ciekawego? O, chyba...
Eee.
O! <laughs> Ale się ładnie pali, co?
No.
Kurde. Kiełbaski można by było robić. No i w końcu!
W końcu się udało.
Przeszli po tylu próbach. Devour skończony.
To nie jest sam, to jest Azazel.
Demon o imieniu Azazel go opętał, to się nazywał sam ten cowboy.
A.
O to chodziło. Dobra, tu w ogóle ktoś dołączył, ale nieważne. To by było na tyle, my się z wami żegnamy, więc...